Dzisiaj rano wcześnie wstałem i choć lubię wstawać z rana, jednak lekko się wahałem. Również moja ukochana zastanawiać się zaczęła nad tym, jak już dobrze wiecie, ewolucja cykl zamknęła.
Hmm.
Człowiek rządzi na planecie.
Człowiek rządzi na planecie.
Człowiek dobrym jest stworzeniem, lecz nie wiedzieć to dlaczego. Zamiast wzrastać z doświadczeniem, bardziej wzrasta w swoim ego. Wiadomości to zjawisko. <laughs> Żyć bez tego nie możecie. Ważne jest, by wiedzieć wszystko, co się teraz dzieje w świecie. Pan w gajerze już w eterze. Mówi, jak to morderstw krzywa, rośnie szybko, aż nie wierzę. Prawie tak jak moja grzywa. Burze, chmury i wichury. Kogoś gdzieś zabiło drzewo. Chłopa zadziobały kury. Ktoś przekręcił coś na lewo. Samochody bach do rowu. I śmiertelne trzy ofiary. Krzyż schowali komuś znowu. Poseł też uniknie kary. Smutne jest to wasze życie. Bardzo dziwne z was są stwory. Wciąż grabicie i dzielicie, segregując na kolory. Jeden lepszy od drugiego.
A od czego to zależy?
Ten ma krzyżyk, tamten księżyc. Każdy innej księdze wierzy. Gdy już wchłoniesz swoją porcję info jedzenia i picia, masz już wszelkie ważne dane, co niezbędne są do życia. Więc pędzimy na nasz trening, koleżanko.
I kolego.
Pozostaje nam jedynie życzyć tobie dnia miłego.
Dnia miłego.